Michał Cieślak, dzień przed walką z Enrico Koellingiem, tuż po ważeniu. Waga była robiona, musisz dojadać teraz, czy nie? Czy, czy spoko?
Była robiona jak zawsze.
Jak, jak zawsze. Ale nie, że...
Ale tak jak zawsze też wraca bardzo szybko, także spokojnie.
Aha. Było sporo emocji dzisiaj na tym ważeniu, nie wiem, czy słyszałeś, czy tam rozumiałeś, co krzyczeli jego sekundaci, mówili, żeby, żeby został cały czas, żeby patrzył na ciebie.
Nie rozumiem po niemiecku.
Aha.
Bo jakby po polsku krzyczeli, to bym rozumiał.
Aha.
<laughs> Ale emocji to nie było żadnych, to ja.
Aha, czyli to na, na luzaku, tak? Nie, nie zalazł ci za skórę.
Nie.
Aha. Ale w, w ogóle ogólnie emocje już przed tą walką czujesz, bo mówiłeś, bo mówiłeś, że przed...
Już czuję, czuję. No jak, jak przed każdą walką, to już po face to face już jest nakręcanie się i walka.
Przed... Mhm, jak będą wyglądały te ostatnie godziny przed pojedynkiem? Już robisz jakiś rozruch?
Teraz jedziemy jeszcze coś zjeść. Rozruch, rozruch już nie, już odpoczywam. Regeneracja, yy, spokój w pokoju. I już tak do walki, co nie?
Mhm. Dzisiaj jest Dzień Ojca. Drugi raz chyba, drugi albo pierwszy raz w życiu świętujesz.
Tak.
Jak się czujesz jako, jako ojciec, wychodząc do ringu?
Drugi raz. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Bardzo jest to przyjemna sprawa, niesamowita, także dostałem nawet prezent, mogę pokazać, pochwalić się.
O.
Dostałem fajny nieśmiertelnik, patrz. Od Stasia, Staś mi przyniósł. Tu jest Staś, a tu jest data urodzin śmierci mojego taty, także dwa w jednym, co nie?
Okej. Piękna sprawa. E, to jest jakaś motywacja dla ciebie szczególna, czy rozpraszacz raczej przy okazji walk?
Nie, nie, bardziej motywuje.
Mhm. A te narodziny syna przewartościowały jakiś twój...
Myślę, że całe życie moje się zmieniło, co nie?
Mhm.
Jeżeli tak patrząc z boku na to wszystko, to, to tak, no.
Mhm. Czego się spodziewać jutro w ringu? Co tam kibice zobaczą z tym Koellingiem?
Mo- mocnej walki. Także ja już się nie mogę doczekać i na taką walkę też się nastawiam.
Mocnego. Dzięki, Michał.
Dzięki bardzo, pozdrawiam wszystkich kibiców.